Kolejną z znanych metod polecanych czasem też przez kierowników budowy, zauważyłem czasami przez różne osoby z, z mniej lub bardziej związane z branżą, jest urządzenie, jest usuwanie insektów urządzeniami mikrofalowymi. Te czasem też są używane na przykład przy zawilgoceniach, przy pozbywaniu się zawilgoceń, czyli mamy taką, takie urządzenie, taką po prostu odpowiednio ukierunkowaną mikrofalówkę, która wygrzewa nam punktowo, kierunkowo konkretne elementy, kawałki drewna. Także taka metoda, która wymaga bardzo dużo precyzji, dokładności, cierpliwości dla osoby, która ją wykonuje. Nie może wygrzewać tego drewna za długo, ponieważ może dojść do pożaru. Nie może też tego zrobić za krótko, po to, żeby pozbyć się insektów, które są w środku, które po prostu się zagotowują w tak wysokiej temperaturze. Więc to jest taka, taka metoda dosyć brutalna, ale jeżeli jest poprawnie wykonana, może być jak najbardziej skuteczna. W przypadku całego domu, który chcielibyśmy wygrzeć mikrofalami, no może to potrwać nawet parę dni, ponieważ trzeba to robić naprawdę powoli. To nie jest tak, że używamy mikrofali, to, to dzieje się w ciągu sekundy czy pięciu sekund. Tam trzeba faktycznie tą mikrofalą troszkę podtrzymać w miejscu, żeby ten zabieg mógł zostać wykonany w sposób efektywny. No i wymaga to dużo właśnie tej, tej precyzji, dokładności, cierpliwości ze strony użytkownika tych mikrofal. Ciężko w tym przypadku też o impregnację. Usuwamy po prostu te insekty, czy te zawilgocenia, które mają miejsce, no i nic poza tym nie daje to nam żadnej dodatkowej ochrony. Nie musimy opuszczać domu czy mieszkania, natomiast oczywiście nie powinniśmy, i o to powinni zadbać technicy, żebyśmy znajdowali się w pobliżu urządzenia, żeby po prostu nie mieć żadnych konsekwencji bycia po prostu poparzonym. Największym skutkiem ubocznym i największym ryzykiem związanym z tym no jest oczywiście ryzyko pożaru. O tym ryzyku trzeba pamiętać zawsze, także jest bardzo ważne, żeby też zespół, który wykonuje taką usługę, był w razie czego przygotowany na taką sytuację, wiedział, w jaki sposób należy się zachować, jak reagować. Jeżeli z Państwa by korzystał z takich usług, należy o to zapytać i o te kwestie się zatroszczyć, bo no może to po prostu, jakkolwiek drewno może być zaimpregnowane, to jednak ogień i drewno no, po prostu mogą łatwo doprowadzić do, do szybkiego pożaru i zajmowania się kolejnych elementów domu. Cena na pewno niższa niż w przypadku fumigacji. Związane jest to po prostu z mniejszą ilością problemów, jaki powoduje ten zabieg. Bardzo wysokie zużycie prądu, natomiast tak czy siak powinno stanowić pewien procent, pewien, pewną część wynagrodzenia techników, którzy wykonają taką usługę. Kolejną kwestią jest to, że Istnieje w tym przypadku tej metody wysokie ryzyko przeciążenia instalacji, do wytworzenia takiej wiązki. No, potrzebna jest dużo energii, także nie każdy dom po prostu będzie się nadawał do tego typu usługi. No i takie przeciążenie może po prostu mieć miejsce, a czasem może wręcz uniemożliwić wykonanie po prostu do końca takiego zabiegu. Więc podsumowując, punktowo w konkretnych miejscach może być jak najbardziej. Trzeba bardzo uważać na kwestię dotyczącą ryzyka pożaru. No i niestety w żaden sposób nie impregnuje nam ta metoda niczego na przyszłość.